Cześć, dzisiaj będziemy uczestniczyli w tak zwanym pierwszym uruchomieniu nowej stacji do obsługi klimatyzacji. Uruchomienie to będzie połączone z szybkim, krótkim szkoleniem na temat serwisowania klimatyzacji. Temat bardzo na czasie. Jeżeli przymierzacie się do wprowadzenia takiej usługi, myślicie nad zakupem stacji do obsługi klimatyzacji lub chcecie poznać rynkowe trendy w tym temacie, zostańcie z nami. Jedziemy do jednego z warsztatów w Aleksandrowie Łódzkim na zaproszenie jednego z producentów stacji do obsługi klimatyzacji włoskiej firmy Magneti Marelli. Na jaką stację zdecydował się klient? Co to za urządzenie? Na czym polega też ta dzisiejsza procedura?
Klient zdecydował się na zakup tego modelu, to jest nasze najwyższe urządzenie, Alaska Evo R, tak brzmi nazwa tego urządzenia. Przeznaczone jest do obsługi układów z czynnikiem chłodniczym tak zwanym starym, czyli R134A. Włączamy maszynkę, ściąga sobie aktualizację. I teraz maszyna się pyta, ile chcemy czynnika z butli przepompować do środka. Otwieramy.
Zawodowo prowadzę sklep motoryzacyjny, jestem mechanikiem z wykształcenia. Chciałem poszerzyć działalność sklepu o serwis klimatyzacji. Dlatego zdecydowałem się na zakup maszyny Magneti Marelli. Po zasięgnięciu opinii od różnych warsztatów mechaników ze względu na bardzo dobre standardy, jakość i obsługę serwisową.
Filtr przewidziany na 100 kg czynnika, prosta wymiana, popuścić opaskę, nakrętki kontrujące, wymienić nowy. Olej w pompie próżniowej, korek nalewowy, z boku na imbus spustowy, oczko szklane z poziomem. Urządzenie ma kilka opatentowanych przez producenta, przez włoskiego producenta rzeczy. Podstawowe, najważniejsze patenty to możliwość regeneracji oleju w pompie próżniowej, która przeprowadzana regularnie pozwala wydłużyć interwały wymiany oleju w pompie próżniowej z 60 do aż 1000 godzin pracy oraz funkcja Secure Charge, czyli bezpiecznego napełniania układów samochodowych. Zdarza się problem czasem z napełnieniem układu przy wysokich temperaturach zewnętrznych i niskim ciśnieniu w butli, niskim poziomie czynnika. Maszyny mają z tym kłopot. Starsze rozwiązania bazowały na pasie grzewczym na butli, tutaj takiego rozwiązania nie ma. Maszyna tłoczy czynnik do układu jednym przewodem, drugim go odsysając w momencie, gdy jest już odpowiednia ilość. Maszyna odcina układ i układ jest napełniony prawidłowo. Trwa to bardzo szybko, bardzo sprawnie przebiega, przyspiesza znakomicie pracę. Po wprowadzeniu kodu odblokowującego maszyna się odblokowała, jest już dostępna i od tego momentu płynie dwuletni okres gwarancji. Pierwsza pozycja, wybór pojazdu. I mamy dostępną listę pojazdów. I mamy podany typ czynnika, ile wchodzi czynnika do układu, jaki rodzaj oleju. Przy niektórych modelach jest jeszcze podana ilość tego oleju. Lecimy sobie dalej i mamy tak. Co maszyna nam zrobi? Mamy tryb automatyczny. Zrobi nam odzysk czynnika, po odzysku przejdzie do próżni, potem zrobi test szczelności na podciśnieniu, poda olej do układu i napełni ilością czynnika, którą ma zaciągniętą z bazy. Urządzenie jest wyposażone też w dwa zbiorniki olejowe, na zbiornik na olej nowy, świeży do układu i zbiornik na olej zużyty. Nie ma zbiornika na kontrast. Od kontrastu odchodzimy. Mamy w tej chwili szybsze, skuteczniejsze metody wykrywania nieszczelności w układach, więc z tego tutaj zrezygnowano. I jeszcze jedna bardzo fajna rzecz w tej maszynie. Wybieramy porty, którymi się podłączamy. Dlaczego bardzo fajna? Standardowo we wszystkich maszynach, z którymi się do tej pory spotkałem, było niskie ciśnienie, wysokie ciśnienie, obydwa, czyli najczęstszy przypadek, ale tu jest jeszcze coś takiego. Nie wiem, czy się spotkałeś.
Nie.
HP przez LP. Dotyczy to samochodów, na moją wiedzę, starszych modeli Renault. Tam jest złącze serwisowe wysokiego ciśnienia.
Jednoportowe, no.
Tak, jeden port, ale jest wysokie ciśnienie przyspawane do rurek niskiego ciśnienia, do strony niskiego ciśnienia. W starszych modelach mechanicy kombinowali, przekręcali z tyłu przewody, złączki zamieniali niebieską z czerwoną pozycjami, żeby to zrobić. Tu jak wybierzesz taką opcję, że się podłączasz wysokim ciśnieniem, ale na niskie, maszyna będzie wiedziała, jak jest podłączona i jak podawać czynnik. To jest tam istotne z tego względu, żeby nie uszkodzić sprężarki. Punto Fiat Tipo ten ostatni. Są trzy przyłącza w samochodzie. Dwa idą do klimatyzacji, a trzecie ciśnienie paliwa.
Tak, wiem.
I pasuje szybko złączka.
Ludzie się, tak, wiem. Widziałem to gdzieś filmik na YouTubie, że właśnie maszyny ludzie niszczą, bo nie wiedzą.
Trzeba uważać, żeby się nie podłączyć, nie pociągnąć paliwa do maszyny. Tak. Płukanie. Można do maszyny dokupić zestaw do płukania i maszyna będzie przepłukiwała układ czynnikiem. Jeżeli układ jest zatarty, maszyną go nie wyczyścimy. Do tego są osobne urządzenia, osobne płyny, żeby to zrobić bezpiecznie i skutecznie. Sprawdzenie ciśnienia w zbiorniku. Nie ma dodatkowego manometru pokazującego ciśnienie. Jak to włączę, to ona wpuści nam w manometry i pokaże na manometrze ciśnienie, potem wyciągnie z powrotem, jak skończymy.
Chcę też zapytać o różne czynniki stosowane w układach klimatyzacji w dzisiejszych samochodach. Jak wobec takiej sytuacji na rynku motoryzacyjnym dobrać właściwą stację do obsługi klimatyzacji?
Filozofia naszej firmy jest taka, że mamy osobną maszynę na czynnik R134A i czynnik YF1234. Z tego względu, że zabudowane w jednej maszynie dwa urządzenia są mało wydajne, bo ileś czasu zajmuje przezbrojenie maszyny i nie możemy obsługiwać dwóch samochodów. Mając dwa modele, jedną na nowy czynnik, drugą na stary, możemy równolegle obsługiwać dwa samochody.
Teraz maszyna sprawdza właśnie o poziomie oleju i nie mamy poziomu oleju, dlatego go tutaj przyniosłem, musimy sobie nalać olej.
Odpiąć normalnie
Odpiąć ze 150. No i maszyna zaczyna teraz robić, zarabiać na siebie. Obudowa maszyny jest wykonana z kompozytu, z tworzywa sztucznego i nie ma ostrych krawędzi, dzięki temu ładnie zabezpiecza to samochód przed jakimś zarysowaniem, bo w warsztacie zdarza się, że ktoś przy manewrowaniu puknie o ostry kant, jak jest metalowa obudowa i mamy zarysowanie czy wgniecenie na karoserii. Tutaj tego unikniemy, a z drugiej strony tworzywo jest to na tyle mocne i grube, że bez problemu wytrzymuje czy uderzenia, czy powieszenie się na tym uchwycie przetestowane przez nas. <laughs> Pozyskało 216, czyli połowę praktycznie. 2 gramy oleju i teraz odlicza czas trwania próżni, czyli 20 minut. Potem będzie test szczelności na podciśnieniu 4 minuty. I potem podawanie oleju, podawanie czynnika to już idzie szybko. Po zakończeniu całego cyklu obsługowego maszyna chce wykonać test wydajności układu, prosi o włączenie silnika, włączenie układu klimatyzacji. Ustawiamy temperaturę na najniższą, włączamy silnik. Poszła sprężarka, bo było słychać sprzęgło. Niskie ciśnienie trzyma się na poziomie około 2, czyli tak jak nam pokazuje tutaj wyświetlacz. Wysokie ciśnienie poszło nam do góry, teraz chodzi wentylator, zaraz się pewnie wyłączy, ciśnienie pójdzie znowu do góry. Spada, ono sobie żegluje w zakresie paru barów.
Na razie jestem bardzo pozytywnie zaskoczony łatwością obsługi urządzenia.
Czynnik do klimatyzacji nie jest tani obecnie, od kilku zresztą już lat. Dlatego też odzyskiwanie czynnika jest ważne z punktu widzenia ekonomicznego obsługi klimatyzacji. Jakie rozwiązania tutaj stosuje Magneti Marelli, by tego czynnika odzyskać jak najwięcej i też by jak najmniej do tego po prostu dokładać?
Do odzysku tutaj służy nam sprężarka o pojemności 14 cm. Bardzo skutecznie odzyskuje czynnik. Proces jest kontrolowany przez czujnik ciśnienia i bardzo dokładnie, naprawdę do końca odzyskuje czynnik, żeby nie uszedł nam gdzieś, nie uciekł w powietrze ze względów po pierwsze ekonomicznych, po drugie ekologicznych. I potem proces napełniania samochodu jest też nadzorowany przez wagę, żeby nie przepełnić układu, nie podać za mało. Precyzyjnie jest to robione w bardzo prosty, intuicyjny sposób. I mamy raport.
Ilość czynnika odzyskanego zużytego oleju. Dzisiaj uruchomiłem u klienta maszynę do obsługi układu klimatyzacji Alaska Evo R na czynnik R134A. Ten model zostaje u klienta, będzie sobie na niej pracował. Chciałem jeszcze parę słów powiedzieć o naszym tańszym modelu Alaska Prime, występującym w wersji na stary i na nowy czynnik, podobnie jak Alaska Evo na obydwa czynniki. Teraz na ekranie mamy informację, ile mamy czynnika wprowadzonego do maszyny, a ile możemy z tego wykorzystać. Jest dostępne do obsługi. Ekran czarno-biały, monochromatyczny, czterowierszowy, bardzo prosta obsługa. I możemy pracować na tej maszynie w cyklu automatycznym, korzystając z wbudowanej bazy danych pojazdów. Podobnie jak w modelu droższym Evo też mamy tutaj, chcę na to zwrócić szczególną uwagę, możliwość wyboru przyłączy. Możemy też posłużyć się cyklem manualnym, czyli każdą procedurę wywołać sobie osobno, odzysk, próżnia, podawanie oleju, podawanie czynnika. W testach specjalnych mamy test sprawności układu, test szczelności układu przeprowadzony przy pomocy azotu, test szczelności maszyny, przeciekanie gazem formującym. Funkcja Secure Charge, podobnie jak w droższej maszynie, czyli bezpieczne i szybkie napełnianie bez względu na warunki zewnętrzne, bez użycia pasa grzewczego na butli. Tryb podawania oleju, to jest różnica właśnie w stosunku do maszyny Evo. Tam jest waga zamontowana na zbiorniczkach olejowych, tutaj tego nie mamy i możemy podawać olej w sposób manualny, naciskając przycisk OK lub zaprogramować w cyklu automatycznym poprzez tak zwany wtrysk czasowy odpowiednią ilość oleju. I w tej maszynie ona ma krótsze przewody, tu są standardowo 3-metrowe przewody. Możemy te przewody w tej maszynie przedłużyć o 4,5 metra, ale musimy zmienić to wtedy w ustawieniach, żeby maszyna wiedziała, że ma dłuższe przewody. Jest to istotna sprawa, zwłaszcza przy napełnianiu układu samochodowego. W ofercie Magneti Marelli mamy obecnie 4 urządzenia do obsługi samochodowych układów klimatyzacji. Modele z serii Alaska Evo na stary i na nowy czynnik, modele tańsze z serii Alaska Prime na stary i na nowy czynnik. Obydwa te urządzenia są dostępne na bieżąco w naszych magazynach. Można je kupować poprzez sieć naszych dystrybutorów, tak samo jak akcesoria do tych maszyn, m.in. analizatory czynnika, specjalne szybkozłączki pozwalające nieco zaoszczędzić czynnika, czy specjalne nakrętki do zbiorniczków, które eliminują pochłanianie wilgoci przez oleje tak zwane pagowskie. Zapraszamy do naszych dystrybutorów.